Cześć, siema, mordo, jestem Bartula, dzisiaj z nami Bartominami i dzisiaj nagrywam 1 vs 1 znowu raz.
Bartomino!
Dobra, więc zaczynamy ten odcinek. <laughs>
To rozgrzewka.
Ja mam przycisk do kucania na samym środku.
To była rozgrzewka.
Czekaj, nie atakuj w sekundach spóźnienia. Przywitaj się z widzami. <laughs>
No elo mordy.
Gramy na poważnie?
No a jak chcesz niepoważnie? O ty. <laughs>
<laughs> Jak chcesz niepoważnie, o ty.
Ja idę znowu na P90, zapamiętaj sobie to.
Ziom, zapamiętaj.
Właśnie ziomek, zapamiętaj. Może
Bo zaraz mi film zablokują za byle co znowu.
za byle co?
No te najpiękniejsze bramki to dalej nie rozumiem, za co mi zablokowali. Jeszcze mi napisali za nic.
<laughs> Zablokowali ci?
Chyba tak, w paru państwach.
A. Hashtag zostań w domu.
Ta, dalej to... <laughs>
No nie! Jest perfekt.
Pamiętajcie, nie bierzcie przykładów z youtuberów, którzy wychodzą na dwór. Cicho.
<laughs>
Nikt się nie domyśli, o co ci teraz chodzi.
Cicho bądź. Okej.
To samo pytanie ci przed chwilą chciałem zadać.
No nie, jak to?
Zabrałeś mi 20 HP, nie narzekaj.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
<laughs> Między swymi.
<laughs> Jaki znak?
Ktoś mi ostatnio zadał pytanie w komentarzach. Dlaczego jak nagrywam z tobą, to zawsze tyle się śmiejemy?
Ja?
No. I do teraz nie wiem, co odpowiedzieć, że mamy za dobre poczucie humoru, nie?
Nie, bo koronawirus tak działa na mnie. O tu! <laughs> Czemu z noża nie poszło na ciebie?
Ja też się zastanawiam, czemu tego nie zrobiłem na tobie.
A ja na tobie.
<laughs>
<laughs> Jak mnie rozwala ciągle.
O, ale headshot to był, nie?
Tak, chyba tak.
Żebyś nie zginął.
Ale mam Dobra, co się dzieje teraz?
Heady ci walę.
Ja się ciebie boję teraz. <laughs> Jak on mnie wali?
Gdzie jesteś?
To boli. Tam gdzie mini. Tam gdzie nie.
<laughs> Gdzie jesteś tam, gdzie cię nie ma?
<laughs> Właśnie.
O cześć, tak przypadkowo cię znalazłem tu.
Dobra, headshot był.
Tak?
Chyba.
Tak.
Spokojnie, to tak jest, bo na twoim telefonie gram. Nie wiem, jak się tu gra.
Jakby to się czymś różniło.
<laughs> No serio. Nie, to tak wcześniej nigdy tak chyba nie było. Było tak kiedyś?
Nie. Niedługo czekajcie na odcinek z jednym z najlepszych graczy w Polsce.
Jo.
Wiesz, o kogo chodzi? Tego, co ma 32 level.
5 HP, 6 HP.
Ty 6 HP ci zostało! To ja ci chyba heada musiałem strzelić. Albo coś tak pod głową.
Ale ja, ile ja do nadrobienia teraz mam typy.
Zostało jeszcze pół czasu. To już po tobie.
<laughs> Chciałem uciekać już. Znaczy chciałem... Dobra, comeback robimy.
Jak Liverpool z Milanem?
<laughs> Nie, jak Liverpool z Barceloną może.
O. Uuu. 3.
Co 3?
HP.
Tobie?
No.
Podskoczył, jak to wygląda.
No chciałem uciec przed strzałami.
To teraz inaczej trochę wygląda. Jak tak podskoczyłeś, to teraz wyżej tak poleciałeś.
Mhm.
Dobra. Comeback zrobił, okej? Bartek? Comeback.
Ale dostaniesz teraz. Cyk, siema.
Gdzie?
<laughs> Z góry ci skoczyłem.
Gdzie? O nie, jeden trik mi się przypomniał.
Tak. Właśnie chciałem go przetestować.
Tobie też? Dawaj, dawaj, nie zabijaj, teraz przetestuj go.
Dobra.
Okej?
No.
Ja będę patrzył, a nic nie zrobię, jak coś. Jak to wtedy było w ogóle?
Tak. Czekaj, nic.
Dobra.
Właśnie chciałem tobie heada walić.
<laughs>
Ja już czasowo rozgrywam.
Ja celowałem ciągle. Ale jak mnie rozwali...
Ja już na czas. Ja już na czas gram.
Znaczy, ja nie mówię, że ty wygrałeś to, jak zostaną... O kurde.
<laughs>
<laughs> Jak zostaną 2 minuty, to tak, ale... Ja tak jeszcze nie mówię.
Ja ostatnio zagrałem gierkę, gdzie wygraliśmy 100 do 99 i tego setego killa ja w ostatniej sekundzie zdobyłem.
Ja raz kiedyś jak odrobiłem dobrze.
O, pamiętam.
No. <laughs>
<laughs>
Tylko, że wiesz, ja się odradzam, a ty teraz się kampisz i...
Podpowiedź tutaj w tym samym miejscu co przed chwilą.
Nie, ja ci nie wierzę. Bartek, ja ci nie wierzę.
Chcesz się przekonać?
Nie wierzę ci.
To wystaw głowę tu.
Co?
Wiedziałem, że tamtędy też możesz przyjść.
Fajnie wiedzieć. 76 HP mamy, jak coś.
Wiem.
Ale rozwaliłeś mnie już, nie martw się o to.
<laughs> Obeszłem cię naokoło.
Jezu. Ej, a wiesz o tym, że jak długo ciebie już tak nie widziałem, to już pomyślałem o tym właśnie.
Ja się zastanawiałem, jak zobaczyłem, że jesteś odwrócony, czy z kosy, czy nie z kosy. Przez skrzynki, nie?
Ej, nigdy chyba między nami tak nie było, że tyle killi ktoś z nas miał.
No nie. Ale ja się odkuwam po wczorajszym, bo wczoraj zagrałem właśnie z tą osobą, którą niedługo będzie odcinek i dostałem 90 do 10.
Tylko na moim telefonie, tylko że na moim telefonie po prostu inaczej się czuję. Niby telefon, ale zero. Inaczej się trochę tak czuję, wiesz, o co chodzi. Ja tak sobie z tobą gadam i... Ej, jaki lag miałem! <laughs> Podskoczyłem jeszcze. A, 1 HP, dobra.
Tak. No i wczoraj dostałem od tej pewnej osoby 90 do 10. Tak mnie kosił snajperą.
Dobra, jak coś to ja już mówię, że ty wygrałaś, ale nie wiem, ile to będzie.
Mam 1 HP.
Dobra, spoko.
Czy ja dostałem prosto w nogi? <laughs>
Chyba w nogi dostałeś.
Ja chodzę tak, że z celownikiem na głowie, nie?
No, Bartek, dawaj jednego killa jeszcze, niech będzie to 10. Ale nie no, znaczy, jakbyś miał 20 killi jakbyś miał 20 killi przewagi, to byłoby dopiero tak.
11 kili to takie mech.
Znaczy, jest dużo też, ale wiesz no.
Dużo przewagi, ale...
Tylko
A, zmienił miejsce.
tylko, że wiesz, ja lekko trochę nadrobiłem teraz, to ale już nie nadrobię takim czasem. Na stówę. Ojeju.
Oberwałeś?
Tak obrywałem. Plecy mi robiłeś.
Mhm.
14 HP.
Dobra, to teraz lecisz na jednego strzała.
Jo. Ogólnie 10 killi przewagi masz, więc ten mecz był twój. <laughs>
12. Bo lecisz na strzała.
Znaczy, wiesz, no. To zależy, jak ciebie zaskoczę, to tak nie będzie.
Dobra, ja już gram czasowo.
Ja na czas grasz?
No.
Dobra. Nie patrz.
<laughs> Nie patrzę.
<laughs> Nie patrz.
Nie patrzę.
Ufam ci.
10 kili w minutę to jest wyzwanie.
<laughs> Jo. Jakbyś się podłożył, bym zdążył jeszcze. Tak naprawdę.
No. Ciekawe to jest, jaki jest remis, bo nigdy nie miałem remisu.
Też nie miałem nigdy remisu. Znaczy ja miałem chyba przed kilkoma sekundami.
Dobra, już nie kampię. U ciebie na spawnie kampiłem.
Ja chyba przed kilkoma sekundami kiedyś jednego killa mieliśmy remis i po prostu kogoś zabiłem i wygraliśmy, ale remisu nigdy tak nie miałem, więc...
No, a wczoraj prawie miałem, ale właśnie mówiłem o tym setnym killu już.
Oj, ja mijam ciebie.
12.
Kiedy przewagi. O nie.
13.
Ile ci HP zostało?
39.
Dobra, ja już nic nie robię. Chociaż z drugiej strony.
Jeszcze kill honorowy 12.
Oj, koniec. Znaczy, dużo mi nie... Bez przesady, może dużo nie rozwaliłeś, ale...
Dobra widzowie, za to, że was bardzo szanuję. Jeszcze jeden deathmatch. Pod rozbrajanie też jest spoko.
No. Znowu ta mapa.
Teraz ja idę do terru, czy...
Ja terrorystą. <laughs> Tyle, czekaj. Bo, aha, bo można, jak kogoś zapraszasz, to wtedy można wybrać mapę, nie? Dobra.
Nie wiem, czy iść będę być terrorystą, czy znowu anty.
Ja terrorystą.
Dobra.
Znaczy mi to nie robi dużo, ale...
Znaczy mi tam robi bronię, nie? Bo na przykład terrorysta ma kałacha, a anty ma M4, nie?
No tak, no to...
To takie pierwsza podstawa różnych broni. USP ma jeszcze antyterrorysta, a terrorysta tego nie ma.
USB mi się... Nie, nieważne.
USP.
<laughs> Coś mi się...
O, kabel USB. AWP.
No, coś... A to rozgrzewka mieć. Więcej się... Ten odcinek będzie długi.
Nie zabijamy się na rozgrzewce.
Dobra, ale ten odcinek przynajmniej będzie miał 20 minut.
No.
Po 10 minut masz mecz.
Czekaj, no kurczę, ja nie pamiętam, jak był ten lag.
Czy musiałaś kucać i do przodu wtedy?
Kucnąć się do przodu i tak podskoczyć, nie?
XD. Ej! Co ja zrobiłem? To było dziwne. Dobra, mi to nie wychodzi tak naprawdę.
O, a nie, jednak nie.
<laughs> Bez zabijania, na spokojnie rozmawialiśmy.
Dobra. No, tak trzeba czasami.
No. No. To sąsiada wina. <laughs> Sąsiad to menda.
Bo jeszcze czasami... Chyba jak to woli COVID-20.
O nie!
Tak szczerze, od samego twojego spawna szedłem za tobą, za plecami.
Żartujesz.
Ja cię widziałem, bo ja byłem akurat w domku i widziałem, jak koło schodu przychodziłeś.
I tak ciągle gadałeś i tam stałeś jeszcze przed murkiem?
Nie, szedłem i tak szukałem ciebie.
Znaczy... O kurde.
Gdzie jesteś?
Ja jestem tam, gdzie ciebie nie ma, powiem ci.
<laughs>
Już wiesz?
Mhm. Znaczy, jestem w jednym miejscu, więc tak za bardzo to mi za dużo nie podpowiedziałeś.
Znaczy, chodzi, że przemieszczam się, ale sam się pogubiłem w tym, co teraz powiedziałem.
Mhm.
Ale w te...
A zabrałem ci coś wtedy HP?
Nie.
A co wtedy chciałeś mówić teraz?
Że w ogóle cię teraz nie widzę.
Ja ciebie też nie.
Cześć.
<laughs> Ej!
Oj, zabrałeś mi 54 HP. Mam 46.
Ja nic na początku nie zrobiłem, jak tam...
46, oczywiście to jest liczba nieparzysta.
<laughs> Ale jak tam weszłeś, ty nie strzelałem na początku.
Ja ledwo, ledwo ciebie zobaczyłem.
Jak?
12.
<laughs> I znowu mi z tej miejsc zostanie mu 1 HP. Nie, bo
Da się strzał za 11, wątpię.
jesteś teraz chyba na hita jesteś teraz? Czy nie?
No.
O kurde.
A też ci trochę zabrałem.
No 52 mi zostało.
Czyli 48, no. <laughs> W sensie, że ci zabrałem tyle.
Ale znowu masz trochę no dobra, 3 kile przewagi to niedużo, ale prowadzisz.
W tym meczu mało się zabijamy.
Nie, już dawno miałeś więcej killi wtedy, pamiętam.
Chyba dyszkę już wtedy miałem.
O ty.
Piękny headshot.
Skąd wiedziałeś, że tam jestem?
Patrzę, rozglądałem się tak szczerze.
Ja? Ale headshot.
Nawet ciebie nie trafiłem.
Boli?
Ta runda taka wyrównana. Wiesz co, nawet jak prowadzisz tak niewielką przewagą, to nie jest jakby prowadzenie, nie? Bo szybko to możesz stracić.
No tak. Ile?
18, 18, 18, spadam stąd.
Ogólnie
Ten headshot mnie uratował.
jak słyszałem teraz twoją reakcję, to myślałem, że ci zostało <laughs> 1 HP.
Bo ja taką reakcję strasznie przestraszoną miałem.
Nie no, serio tak myślę. O kurde.
Zabrałem ci. <laughs> 6 HP ci zostało, bo heada ci walnąłem.
Tak 6 HP. Trochę w tym... W ogóle co teraz gram? Właśnie w tym meczu, jak teraz nagrywałem, to słabo gram. Teraz tak ogólnie.
No.
Może nie ten telefon i nie jestem przyzwyczajony.
Jak nigdy skupiony jestem.
Ja nie jestem skupiony.
Ale ciężko jest podzielić to skupienie czasami, jak nagrywasz, nie? I grasz takie CSGO czy coś, Fortnite, nie wiem.
Tylko my gadamy.
Chociaż nie wiem, że we Fortnite tak jest.
Gadamy dużo, tylko że ty i tak prowadzisz i...
Właśnie gadania. Ja sobie w koszykówce podzielność uwagi wyrobiłem.
No.
Gadam i kontroluję sytuację tu. Bo jednak czasami się strzelamy i gadamy o innej rzeczy, nie?
No.
Tak.
2 na 3.
<laughs> Ja już by chciałem się odwracać, gdybym cię tam nie zobaczył.
No nie skacz tak.
Dostałeś?
No 52 HP mi zostało. Powiem ci.
O.
No.
Ciekawe. W rozbrajaniu idzie nam bardziej równo.
Znaczy rozbrajanie ja zazwyczaj wygrywam.
Ale tam są wyniki 8-7, nie?
Tylko, że ja i tak... Tylko, że ja i tak na kile więcej gram, tak naprawdę. Czemu ja P90 ciągle biorę?
W końcu masz 300 kili już z nim, nie?
No, jedną bronią 300 kill.
Ja nie wiem tak szczerze, ile mam akaczem.
Nóż, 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 nóż. A nie, dobra, zabiłem ciebie już.
No, a co ty myślałeś?
Nie
6 punktów przewagi, 4 minuty ponad, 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 ponad już.
Kurde, Jezu.
Kampiłeś się już tam parę razy, więc tak myślałem o tym.
Czy chciałem teraz z noża na ciebie pójść? Ogólnie. Byle gdzie ty. Headshot, tak?
Hedge.
Jo. 6 HP!
<laughs> Właśnie tak spojrzałem, ile ci zabrałem, a ja nawet nie wyczułem, żeby ci heada walnął. Ja tak na spokojnie podchodzę do tych gierek.
Teraz się nie...
O, 28 mi zostało.
Ale w głowę wycelowałem cię. Jezu Maria. Maria, jak ty to robisz? Nigdy tak między nami. Oj.
Gdzie ty jesteś? Ja też kampię. Zostawcie łapkę w górę. To może jeszcze jedno, 1 na 1 wejdzie. Wtedy 3 deathmatche zagramy. O, to będzie dużo, to będzie pół godziny ponad.
Albo rozbrajanie, nie wiem.
Samo rozbrajanie to 20 minut, nie?
Ja?
No. Tak mi wychodzi na odcinkach. Jest to 8-7, nie?
Jak 8-7, no ostatnio mieliśmy tak wtedy.
Szkoda. Znaczy dla mnie fartowna końcówka.
Znaczy my i tak obydwoje słabo gramy, no bo...
Ja gram parę tygodni, chyba drugi albo tydzień.
No, a ja pobrałem parę dni temu, więc... Znaczy znałem tą grę i w ogóle.
No przecież kiedyś to graliśmy. Kiedyś miałem odcinek 1 na 1 z pewną osobą.
Co kiedyś miałeś?
Na 1 na 1 z Patrykiem kiedyś miałem na odcinek.
No, kampień. Ojej.
A ja mam 28.
Tam się ciągle kampiłeś wtedy? Ej, czekaj, czekaj.
Tak.
<laughs> 6 HP, wiesz o tym?
No.
Dlatego mówiłem czekaj, czekaj, czekaj.
Znaczy, wiedziałem, że to jest jakaś tam nabranie mnie, ale już ci pozostawiłem, bo widzę, że jaka jest przewaga.
Ale nie, chodzi o to, że też, wiesz... Czemu 6 HP ciągle mam? Znaczy teraz już nie mam, ale jak zabiję ciebie albo coś, to...
To może obrywasz wtedy ode mnie zawsze.
No tak, ale...
No gdzie mój nóż? Dawaj, dawaj.
A miałem już tam celownik na głowie.
Ogólnie dużo, dużo razy. O mój Boże. 6 HP, powiem ci.
No nie!
I patrz, ile mi nabojów zostało. 6. Ta szóstka się do mnie przyczepiła. Ogólnie.
Dodaj sobie jeszcze jedną szóstkę. 6, 6, 6.
Tak, tak, oj. Ale teraz nie.
Oj, zabrałeś mi 48 HP, no nie.
Ale nie zdziwiłem się, że teraz mnie zdjąłeś. Elo. No jeszcze mnie zdjął, ale podskoczyłeś. To było mądre. W twoim wykonaniu.
No. A i teraz nie było mądre, bo się spojrzałem w lewo w momencie strzału. A w tej rundzie już bardziej zaciekle.
Kurde, mi też się ładowało. Mi szybciej załadował.
Nie, nie załadowałem, zmieniłem broń.
O, no jo, to też można. Ale nie zmieniałem broni. A wiesz, co jest dziwne?
<laughs> No.
<laughs> Ja.
20 do 10.
Znowu 10 przewagi masz. Że ja ciągle P90 gram. Ej, ty mi tu robisz jak dziecko tak naprawdę. A zawsze ja ciebie robię jak dziecko. Nie no, bez przesady.
Nie no, zawsze było wyrównanie. Zawsze tam 1-2 kile były różnice.
Ja. O, hashtag skupiony Bartek. <laughs>
<laughs> To piszcie to w komentarzu, ale chodzi o ciebie czy o mnie?
O ciebie.
<laughs> A widzisz moją minę i ten kaptur na głowie?
Co?
Widziałeś moją minę, jaka jest skupiona? I ten kaptur na głowie? Gdzieś cię tu widziałem, ale nie wiem gdzie. Ej, kurde. Ej, bo to już końcówka.
Już nie nadrobię tego, abyś się podkładał to jeszcze.
Oj, 30 sekund zostało, więc nie wiem.
Ale byłoby Nie, nie, już bym nie zdążył, nawet jeśli. Ogólnie
Ogólnie to cię szukam, nie?
ciebie też i znalazłem.
A teraz już ci nie zostało 6 HP. Dobra, chodź na środek, już się nie zabijamy. Chodź tam na A, gdzie jest... Chodź koło schodów, o.
45.
Nie zabijamy się już, nie?
Dobra.
Więc co, ile łapek mają zostawić?
10. Bo 10 przewagi ci <laughs> No nie no.
10 łapek góry to kolejny odcinek.
Co to?
To dla... Tak już miałem wygraną pewną, więc wiesz.
No, fair play.
To nie u mnie. <laughs> Więc to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subujcie. Do następnego, na razie.